Teraz odchodzę, właśnie się żegnamy. Bardzo się boję, bo już się nie spotkamy.
Te jesienne liście, które mówią, że coś się skończyło. Fotografia przemijania w szarym kadrze zatrzymana. Te jesienne liście, co niedawno szeleściły, tak radośnie, by już nawet nie doczekać zimy. Teraz umierają, ale tak widocznie ma być. Przecież wiosna po tych chłodach musi się pojawić. Upadamy, żeby powstać przez to, jak mówiły młode wilki. Czasem przegrana to zwycięstwo. Motocykl czeka, choć w tę aurę nikt nie jeździ. Krople deszczu znaczą część po części. Samotny wilk pilnuje terytorium, jeden błąd i czeka ciebie pandemonium. A ty mu wytłumacz, czemu w tej scenerii nie ma jego pana kochanego. Już zaśniedział grawer jego imienia, a jego dziewczyna ma z tym motorem złe wspomnienia. Cierpi, życie wypada jej z rąk. Momentami myśli o tym, żeby odejść stąd. Motocykla za to wszystko nienawidzi, bo niebo teraz czeka, a piekło teraz szydzi. Szpitalna sala, co pamięta niejedną śmierć. Ona pochylona, przytula się przy nim skulona, chce mu tyle powiedzieć. Ale śpiączka od 2 lat zabija nadzieję. Czeka przez te lata, choć rodzina naciskała. Ułóż sobie życie z kimś, nie poradzisz sobie sama. Nie słuchała ich, no bo kocha go nad życie. Zapalcie iskrę wiary, a nie zapalacie znicze.
Teraz odchodzę, właśnie się żegnamy. Bardzo się boję, bo już się nie spotkamy.
Wiatr niesie liście, by upadły za moment. Uwierz mi, idziemy w tą samą stronę. Świat cały w deszczu pędził wokół. Tak wyglądał tamten dzień, ona patrzyła z boku. On i ona na motorach, pusta droga, czasu szkoda, ta pogoda, nagle woda. Poszedł ślizgiem, nie panował, szybka pomoc, akcja, reanimacja, wciąż oddycha dzięki sprzętom, które nigdy nie są na wakacjach. Podpisałeś papier, by być dawcą honorowym. Że będziesz sam w potrzebie, to nie przyszło ci do głowy. Lekarze mówią, jego serce bić przestaje. Więc nagle ona stwierdza, że swe serce mu oddaje. Podpisała dokumenty, jest już dawcą. Wsiadła na motor, który był jego oprawcą. Zaraz zginę, oddaję ci część mnie. Opiekuj się naszą córką, ona teraz potrzebuje cię.
Teraz odchodzę, właśnie się żegnamy.
Bardzo się boję, bo już się nie spotkamy. Teraz odchodzę, właśnie się żegnamy. Bardzo się boję, bo już się nie spotkamy.
Na peryferiach miasta jest mały cmentarz. Tu spoczywa ktoś, kogo należy pamiętać. Gdy usłyszysz tu motoru silnik, wiedz, że odwiedzają ją młode wilki. Kim jest dziewczyna, o której jest ta historia? Tu mała dziewczynka w górę spogląda. To twoja mama, która jak nikt wcześniej z miłości oddała mi własne serce. Werba 2013.